Szanowni Państwo, na imię mam Michał, nazywam się Krawczyk i jestem ekspertem w dziedzinie prawa podatkowego. W ramach niniejszego szkolenia przekażę Państwu wiedzę o projektowanych zmianach w podatku V A T dotyczących rozliczania i raportowania transakcji wewnątrzwspólnotowych. W ostatnim czasie Ministerstwo Finansów zainicjowało proces legislacyjny dotyczący nowelizacji ustawy o podatku od towarów i usług w związku ze zmianą dyrektywy V A T, która następuje od dwa tysiące dwudziestego roku. Pakiet tych zmian nazwany został Quick Fixes, co oznacza szybką naprawę dyrektywy V A T w zakresie uszczelnienia rozliczania podatku V A T z tytułu towarowych transakcji wewnątrzwspólnotowych. Co prawda zmiany w ustawie o V A T nie zostały jeszcze uchwalone, natomiast ich planowane wprowadzenie wymuszone jest zmianą dyrektywy V A T, co oznacza, że zapewne w takim kształcie znajdą one odzwierciedlenie w ustawie o V A T od roku dwa tysiące dwudziestego. Nowe reguły rozliczania W D T oraz transakcji łańcuchowych wskazane w dyrektywie V A T znajdą zastosowanie w całej Unii Europejskiej, co oznacza, że będą dotyczyć wszystkich podatników unijnych. Omówię zatem zmiany w dyrektywie, w dyrektywie V A T dotyczące dokumentowania transakcji W D T w celu stosowania stawki V A T zero procent, rozliczania transakcji łańcuchowych, rozliczania dostaw do magazynów konsygnacyjnych zwanych od dwa tysiące dwudziestego roku call-off stock oraz raportowania transakcji dla potrzeb systemu W I E S. Niezmiernie ważny dla podatników V A T jest fakt, że ujednoliceniu ulegną zasady gromadzenia dowodów umożliwiających domniemanie dokonania W D T, a tym samym stosowania stawki V A T zero procent. Dokumentowanie to zmieni się istotnie, w szczególności w sytuacji, kiedy towar jest odbierany we własnym zakresie przez nabywcę lub dostarczany transportem własnym przez dostawcę. Ponadto ważne będą nowe, ujednolicone przepisy V A T dotyczące opodatkowania towarowych transakcji łańcuchowych wewnątrzwspólnotowych. Zmiany będą miały istotny wpływ na spójność opodatkowania transakcji łańcuchowych na terytorium całej Unii Europejskiej. Aktualnie podlegają one nieco odmiennym krajowym regulacjom prawnym oraz orzecznictwu sądowemu, co prowadzi do rozbieżności i błędów w określeniu miejscu, miejsca opodatkowania transakcji W D T czy W N T oraz powoduje liczne spory w tym zakresie. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z treścią szkolenia.